Nazywam się Marta Łojewska. Razem z siostrą i rodzicami hodujemy bydło rasy limousine. Sprowadziliśmy je z Estonii i jesteśmy bardzo zadowoleni z chowów.
Niskie nakłady pracy i duża ilość gruntów, na których mogą być wypasane zwierzęta, to najważniejsze czynniki, które dziewczyny nakłoniły do hodowli bydła mięsnego. Obecnie mają dwa stada, czysto rasowe limousine i mieszańce, które powstały stosując krzyżowanie towarowe wypierające nasieniem buhajów mięsnych. Krowy matki i ich cielęta mogą przez siedem do dziewięciu miesięcy wypasać się na pastwisku w sezonie letnim. Zalety utrzymywania zwierząt na pastwisku. Pierwsze, niskie nakłady pracy. Drugie, wypasanie ma korzystny wpływ na cały organizm zwierząt. Trzecie, zwiększenie odporności na choroby. Czwarte, prawidłowy rozwój narządów rozrodczych. Piąte, niskie koszty utrzymania. Szóste, lepszy rozwój młodych zwierząt. Siódme, wydłużenie życia bydła. Ósme, wpływa na łatwe wycielenia. Krowy limousine są bardzo dobrymi matkami. W razie zagrożenia całe stado otacza cielęta. Drugie stado mieszańce. Bydło ma do swojej dyspozycji duże pastwiska z wodopojami.